Ogólnie powiem wam, że ostatnie kilka dni mamy tak rozwalone, że po prostu masakra. Tak, zostaliśmy bezdomni. <laughs> W pewnym sensie. Zaraz wam wytłumaczymy dokładnie, o co chodzi. Już jedziemy, słuchajcie, do naszego mieszkania. W sumie ostatni raz razem z wami zobaczyć to mieszkanie. Już więcej go nie zobaczymy. Ale zanim przejdę do tłumaczenia, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby żaden content was nie omijał. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie. No i my, słuchajcie, jedziemy. Ogólnie powiem wam tak. Mieszkamy teraz w czterech miejscach naraz. Zaraz będziemy mieszkać w trzech, a w sumie to w żadnym konkretnie, także zaraz wam wytłumaczę, co i jak. Już właśnie skręcamy do nas, do mieszkanka i widzimy się za chwilkę w środku. No więc słuchajcie, jesteśmy już w naszym mieszkaniu po raz ostatni i teraz wam wytłumaczymy mniej więcej, o co chodzi. Tam jest Ola w tle w ogóle, bo Oli jeszcze nie widzieliście w tym filmie. I słuchajcie, generalnie jest tu pusto. Tutaj, słuchajcie, ja was oprowadzę, tak pokrótce was oprowadzę. Bo ta, house tour na pusto.
House tour na samym końcu.
Tu generalnie była kanapa. Tu był telewizor, pewnie kojarzycie to z filmów. Tutaj, słuchajcie, jest ten taki słynny kadr, z którego nagraliśmy najwięcej filmów. Już nie ma lodówki i tak dalej.
Tutaj nie ma lodówki.
Nie ma też piekarnika i płyty. Idąc korytarzem, no to tu aktualnie jest pustka. Tutaj, słuchajcie, się działo wszystko. I w momencie, gdy wchodzę do tego pomieszczenia, to łapie mnie największy sentyment. Ze względu na to, że słuchajcie, tutaj to wszystko się tak naprawdę zaczęło. Pamiętam, jak się wprowadziliśmy świeżo, ten pokój był pusty, tu stało tylko moje biurko. I tu, słuchajcie, była jeszcze taka materiałowa szafa z Ikei, taka za 50 zł, nie?
Tak, no.
Coś takiego. No tutaj są pianki, to zostawiamy, no bo siłą rzeczy pianek, słuchajcie, nie odklei się. Ale generalnie całe mieszkanie jest już puste. Jeszcze pokażemy wam naszą sypialnię, której w sumie też już nie ma, bo nigdy wam takiego jako tako house touru nie robiliśmy. Ja wam obiecałem, że zrobię, ale z racji na zaistniałą sytuację po prostu się nie udało. Zaraz wam wytłumaczę dokładnie, o co chodzi. Tutaj generalnie było nasze łóżko.
Ale widzieli sypialnię.
Sypialnię, właśnie, sypialnię widzieliście w jednym filmie. Jeżeli go nie widzieliście, swoją drogą to był prank na Oli. Co? Podoba ci się prank, nie?
Nie to, nie.
Nie. <laughs> Tutaj macie teraz film, albo tu, nie jestem pewien nigdy. Zawsze się mylę.
Tu albo tu?
Tu albo tu macie film. A, ale za to nigdy nie pokazywaliśmy, słuchaj, naszej łazienki.
Nie.
Nie pokazywaliśmy naszej łazienki, która jest tyci tyci.
Jest tyci tyci.
Ze względu na to, że wchodzisz tutaj, tu była pralka, no pralki już nie ma. Wchodzisz, masz lustro ulanego jawora, zlew, kibelek i prysznic. Ale ten prysznic akurat jest dość spory, bo jest wnęka taka.
No musisz otwierać, pokazać prysznic. Już pokazywałam wszystko, prysznic?
Tak, będę pokazywał prysznic wszystkim.
To jeszcze pokaż toaletę.
Dobra, chcecie <laughs> Dobra, ale zatrzymajmy się na chwilę i pogadajmy. Najlepiej w tym pokoju, bo jednak w tym pokoju są pianki i akustyka jest najlepsza.
Nie ma echa.
Słuchajcie, generalnie opowiem wam mniej więcej, jak to wygląda.
O, ty też się bliżej.
Dlaczego, słuchajcie, zostaliśmy bezdomni. Generalnie to mieszkanie, co tutaj widzieliście, sprzedaliśmy.
Wprowadziliśmy się do niego kiedy? 2 lata temu ponad, nie? Jakoś.
1 kwietnia moje urodziny 2 lata temu.
Tak, a co jest najlepsze, dzisiaj jest 3 kwietnia, czyli równo 2 lata tu mieszkamy.
No, czyli równo 2 lata mieszkamy.
No pamiętam, tu były właśnie moje początki YouTube'a w ogóle, miałem wtedy ile? Z 400 subskrypcji chyba, nie?
Tak, pamiętam pierwszy film, jak się tak powiedzmy wybił, to leżałam w łóżku w sypialni, ty przyszedłeś i mówisz: Ola, mam 20 tysięcy wyświetleń!
Jak tutaj pierwsze streamy były odpalane. No.
<laughs> I się tak cieszyłeś.
No, pamiętam, jak się jarałem.
<laughs>
Także słuchajcie, z tym mieszkaniem no mnóstwo sentymentu jednak mimo wszystko.
No, 350 tysięcy subskrypcji.
No i słuchajcie, generalnie no wiele rzeczy. Po pierwsze, mieszkamy, to jest blok, w którym jest 300 mieszkań. Kolejna sprawa, pulting, sąsiadka u góry. Mnóstwo, mnóstwo aspektów, dlaczego chcieliśmy już dawno wymienić no, nasze miejsce zamieszkania. No i słuchajcie, udało się znaleźć tego klienta na nasze mieszkanie. Ale niestety wyszło parę nieścisłości i pani, z którą się na początku dogadaliśmy, która kupiła od nas to mieszkanie, jednak okazało się, że nie jesteśmy dogadani.
No i wyszedł wirus.
Wyszedł wirus jeszcze dodatkowo, także to już totalnie wszystko pogmatwało. Generalnie bardzo długo czekaliśmy, aż pani, która od nas kupi mieszkanie, dostanie decyzję kredytową. Jak ją dostała już pod koniec, to było około 20 marca, to od razu do niej zadzwoniliśmy i się zapytaliśmy, czy możemy miesiąc dłużej pomieszkać, do końca kwietnia, bo nasz dom będzie gotowy mniej więcej pod koniec kwietnia.
Marca.
No i się z nią dogadaliśmy, powiedziała tak, nie ma sprawy. I za kilka dni dzwoni do mnie, że nagle do 31 marca musimy się wyprowadzić.
Nie mamy gdzie mieszkać.
My ze wszystkimi naszymi rzeczami, przede wszystkim z tym, że wiecie, no mimo wszystko ja pracuję w domu, tak, nagrywam te filmy i tak dalej. Z tym wszystkim musieliśmy się gdzieś przenieść, nie mieliśmy gdzie, nie mamy gdzie mieszkać i była jedna wielka masakra. Na szczęście w ten tydzień teraz ostatni udało nam się wszystko ogarnąć. Wynajęliśmy Airbnb, część rzeczy przewieźliśmy do naszego domu, część rzeczy do rodziny. Pracować w ogóle będę u Oli mamy i właśnie dzisiaj w tym filmie wam wszystko pokażemy. No i niestety najgorsze jest to, że słuchajcie, podczas tej całej zaistniałej sytuacji z wirusem musieliśmy siłą rzeczy wychodzić z domu, mimo że nie chcieliśmy. Właśnie oddajemy to mieszkanie już pani, która od nas to mieszkanie kupiła. I wtedy zabierzemy was na początku do Airbnb chyba polecimy, bo musimy skoczyć po drodze. I pokażę wam jeszcze moje studio aktualnie u Oli mamy w domu. I na końcu zabierzemy was do naszego domu, bo tam też się sporo zmieniło.
Dużo się zmieniło.
Także słuchajcie, generalnie na miesiąc zostaliśmy bezdomni i po prostu mamy wszystko wszędzie i mieszkamy w jednym miejscu, ja pracuję w drugim miejscu, rzeczy mamy w trzecim, czwartym i piątym miejscu, także w ogóle jest masakra.
Rzeczy mamy masakra.
Także tak to wygląda. Słuchajcie, nie będziemy przedłużać, widzimy się w mieszkanku tym, które wynajmujemy. No jesteśmy, słuchajcie, teraz w Airbnb. Nie będziemy wam tam mega mocno pokazywać ze względu na to, że
Że dopiero przynieśliśmy rzeczy i jest syf.
jest straszny syf. Pierwsza rzecz to jest Oli komputer, bo Ola będzie montować tutaj. Właśnie, nie wytłumaczyłem wam, dlaczego tutaj nie pracuję chyba. Generalnie miałem tutaj mieć swoje biurko i w ogóle, ale wyszło, słuchajcie, na to, że niestety jest tutaj wspaniały internet. Jakim jest, słuchajcie, to coś. A to coś to jest mobilny internet od cyfrowego Polsatu, 30 giga pakietu, co się równa jeden stream, koniec pakietu. Dlatego też, słuchajcie, niestety tutaj no nie jesteśmy, znaczy nie jestem w stanie streamować i tak dalej.
No ale tak to wygląda. To jest jedno pomieszczenie, tutaj jest salon, tutaj jest kuchnia, w której no dopiero są nasze graty, łazieneczka i to jest wszystko, to jest jakby w domu. A, jeszcze kolejna sprawa, tak jak tam miałem pultającą się sąsiadkę, tak tutaj u nas u góry nad nami jest starsza pani. No, także tak to wygląda. Tutaj mieszkamy i teraz śpimy w sumie.
Śpimy. Tu śpimy.
Tu śpimy. I w sumie zabierzemy was do miejsca, gdzie wszystko będzie się działo, teraz będą wszystkie filmy, wszystkie streamy i tak dalej.
Całe dnie.
Całe dnie. Dzień dobry. Szajbus jest u Oli mamy, słuchajcie. Cześć, Szajbus. Cześć. Słuchajcie, przywłaszczyłem sobie trochę Oli mamy sypialnię. Tu już jest całe moje biurko, cały mój monitor wspaniały, wszystko jest przestawione. Tam zaraz jeszcze kamerę będę wieszał, bo zaraz film będę nagrywał z Fortka dla was. I też wielu z was się pytało, słuchajcie, gdzie są papuszki? Papuszki są właśnie tu u Oli mamy i niestety no one będą tu mieszkać u Oli mamy przez miesiąc, ale my na szczęście będziemy tu z nimi cały czas.
Przez miesiąc.
Papuszki siedzą sobie tutaj. Nie, Rikuś?
Zazdrośnik.
Zazdrośniku mały?
Zazdrośnik.
Ta, zazdrosny, że ja do papug. Także tu papuszki, tu Rikuszki i wszyscy są happy, nie? Znowuż tak bez statywu, no słuchajcie, także tak sprawa wygląda. Na szczęście u Oli mamy światłowód, także tak wszystko wygląda. Teraz słuchajcie, pokażemy wam w ogóle efekty w domu, bo był taki moment w naszym domu, gdzie wchodziło się za każdym razem, oni robili te ściany, robili nam strych, płyty ze strychu i tak dalej. Co ty tak przybiegasz?
I nic się nie działo.
No i nie było żadnego efektu.
I nie było nic, tylko białe ściany.
No. No i właśnie teraz, słuchajcie, wybierzemy się jeszcze do domu i pokażemy wam...
Pokażemy wam, bo się dzieje w końcu. W końcu widać, że tam coś się dzieje i że to będzie nasz domek.
Tak. Mamy, słuchajcie, już następny dzień w sumie, bo wczoraj nie udało nam się tu przyjechać. W każdym razie, słuchajcie, mamy już położone podłogi. I tu mamy położone podłogi.
Woohoo.
Także powiem wam, że w końcu widać efekt, jak się tu wchodzi. Od początku tygodnia teraz zaczynają nam robić jeszcze tam zabudowę w kuchni. Stolarz już kuchnię robi. I łazienki zaczynają robić. I chodźcie, jeszcze wam pokażemy nasze graty, gdzie są nasze graty u góry. No i słuchajcie, ogólnie też już góra jest wymalowana, jest tam bialutko, ładniutko. Ja bym tam wszedł, bym pokazał.
Nie, nie wchodź tam.
Nie?
I tak.
Nie mam wchodzić, nie pokazywać?
Nie, to będzie niespodzianka.
Nie mam. A, okej, czyli nie pokazujemy. To nie pokazujemy w takim razie. Generalnie pokoje są zasłonięte, bo są już pomalowane. Tu mamy panele już, które będą na podłogę w pokojach. Tu jest całe nasze mieszkanie ogólnie, cały ten pokój.
Dużo rzeczy jeszcze tam, gdzie my mieszkamy, u mojej mamy i u mojej cioci.
Tak, u Oli mamy...
Jest wszędzie.
Wszędzie, po prostu nasze rzeczy są wszędzie dosłownie. Chcę jeszcze pokazać ten kolor w sypialni, bo mi się mega podoba. Nie będzie widać tego tak chyba na kamerze.
Nie, nie będzie.
Nie, nie widać tego na kamerze.
Nie wiem, czy mi się podoba ten kolor.
Czekaj.
Mi się nie podoba ten kolor.
Nie widać. To jest taki bardzo, bardzo jasny róż.
Nie, to jest beż, ciepły beż. Nałóż się kolorów.
Ciepły beż?
To jest taki ciepły beż z taką lekką domieszką różu.
Okej, no jest taki, jest różowy.
Taki jest kolor. Piękny jest.
Tak to wygląda. Tu będzie Rico latał, tak o, na ogródku. Będzie biegane.
Może lepiej nie?
Czemu lepiej nie?
Bo będzie cały przeorany.
No także tak to aktualnie wygląda. Nasz domek będzie gotowy za miesiąc, mamy taką nadzieję. A my póki co mieszkamy na wynajętym. W sumie wynajętym na doby. Streamowane jest u teściowej w sypialni, jakkolwiek to nie brzmi. No, także tak mniej więcej to wszystko na aktualny moment wygląda. Mimo, słuchajcie, zaistniałej sytuacji wszystko idzie zgodnie z planem i naprawdę, no naprawdę... O, Ola, zatkali kominy. Bo generalnie my nie chcemy kominka.
Uhu!
Bo nie, kominek jest fajny, dopóki się do niego drewna nie wrzuci i się raz nie podpali.
Nie.
Potem już jest taki syf, że szkoda gadać. Dlatego kominka nie chcieliśmy.
Ale się jaram.
Jarasz się? Fajnie tu, nie?
No, ładna jest podłoga.
Ładna jest podłoga. Jest totalny sztos. No, także my, słuchajcie, w tym momencie będziemy się z wami żegnać. Subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy, bo na moim jest wszystko na bieżąco, na Oli nie.
Nie.
Ale może jak wpadniecie, to Ola ruszy w końcu dupę i zacznie tego Instagrama prowadzić.
<laughs> Ej.
No bo nie prowadzi tego Instagrama.
No bo a kiedy ja mam robić zdjęcia?
No Ola, teraz! Na schodach ci zrobię zdjęcie.
Dobra, rób mi zdjęcie. <laughs>
Subskrybujcie kanał w sklepie jaworwear.pl. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa. Cześć!
Cześć!